W miniony weekend dzieci i młodzież wraz z rodzicami zainaugurowali rok sportu, którym obwołany został obecny rok szkolny 2015-2016. Na uczestników Maratonu sportów The World Games 2017 czekało sporo atrakcji, w tym także wyjątkowe spotkanie z Anną Lewandowską.
Są najnowsze badania, które rzeczywiście potwierdzają, że otyłość w Polsce wzrasta, więc to jest niepokojący wynik. Natomiast no co, pozostaje nam teraz aktywować ten sport i właśnie zarażać dzieciaki i uświadamiać rodziców, jak on jest ważny.
3, 4, dobrze, 5, 6, 7. Dobrze, dobrze, dobrze. No dobra.
Widzę, że dzieciaki tutaj po prostu szaleją i szukają tych autorytetów sportowych i to jest fajne. Mi jest tylko miło, że ktoś może się na mnie wzorować i jest to dla mnie naprawdę bardzo duża taka odpowiedzialność. Cały czas sobie zdaję z tego sprawę, że biorę na klatę dużą, dużą odpowiedzialność i nie mogę tutaj zrobić żadnego błędu, bo te dzieciaki się wzorują zarówno czy na mnie, czy przede wszystkim właśnie też na innych znanych sportowcach, właśnie jak też nawet czy mój mąż, i zdajemy sobie we dwójkę sprawę, że trzeba tutaj po prostu ten sport aktywować, popularyzować i brać udział właśnie w takich imprezach.
No, Ania Lewandowska nie z przypadku jest naszym ambasadorem, dlatego że oprócz tego, że jest aktywnym zawodnikiem w karate tradycyjnym, oprócz tego promuje przede wszystkim zdrowy tryb życia, aktywność, organizuje chociażby wspólnie z nami tego typu eventy, jak właśnie Fitness Maraton. Przypomnę tylko, że aerobik sportowy jest też jedną z dyscyplin z programu The World Games, a więc ruch tak naprawdę dla każdego i w każdych okolicznościach. Dzisiaj to wydarzenie ma wszystkim stworzyć dodatkowe możliwości, żeby się poruszali, żeby uczestniczyli w treningu prowadzonym właśnie przez Anię.
Generalnie trzeba uprawiać sport, trzeba coś robić z pasją.
Tego dnia nie zabrakło także nauki stepowania i wspólnego bicia rekordów w aerobiku sportowym z piłkami.
Ja uprawiam właśnie, ćwiczę z Anią Lewandowską, ćwiczę z Ewą Chodakowską i dlatego to jest super, super przeżycie.
Robert Lewandowski!
Na co dzień ogólnie karate ćwiczę, kata i zdarza się też tradycyjne. I biegam troszkę.
Ja chcę zostać piłkarzem, bo lubię FC Barcelonę, wszystkich drużyny i Polskę i WKS.
Czy uprawianie sportu jest ważne?
Tak. No bo się ćwiczy i wtedy, no bo się ćwiczy i tak się ćwiczy. Dlatego, żeby być silnym.
Światowe Igrzyska Sportowe World Games 2017 to będzie niepowtarzalna okazja dla Wrocławia, by stworzyć warunki do rozwoju aktywności fizycznej zarówno dla młodszych, jak i starszych. A do uprawiania sportu zachęcał także Maciej Zieliński, polski koszykarz, wielokrotny reprezentant kraju, dwukrotny uczestnik Mistrzostw Europy.
Sport czy w ogóle aktywność ruchowa jest bardzo ważna dla samopoczucia, dla dobrej postawy i dla sprawności fizycznej. Wiem, że czasy są takie, że wiadomo, wszyscy używają komputerów, tabletów czy smartfonów, ale Ja nie mówię, żeby tego nie używać, no bo to z kolei też jest zupełnie niewykonalne, ale można na godzinkę, na pół godzinki dziennie odłożyć ten telefon, czy wyłączyć komputer, pójść sobie na dwór i no nie mówię, żeby coś tu zawodowo, czy uprawiać koszykówkę, chociaż to jest akurat mi najbliższa, ale można pospacerować, można pograć w frisbee, można pobiegać, także no teraz mamy taką infrastrukturę, tyle jest różnych obiektów i możliwości, że po prostu zrobić cokolwiek na świeżym powietrzu.
Przypomnijmy, finałem Mistrzostw Sportów Nieolimpijskich będą zmagania około 3,5 tysiąca zawodników na wrocławskich arenach w 2017 roku. Wśród 30 dyscyplin znajdą się m.in. sporty wodne, lotnicze czy drużynowe.